Pokój dobro. Chciałem powiedzieć, że komar mi tu lata i zaraz w ogóle siedział teraz przez chwilę i no zobaczymy, może nie będzie mi w, w ekran wbiegał. W każdym razie mi się wydaje, że trochę jest miłosierdzie Boże przereklamowane. No, jak czytam drugie czytanie, to tam jest, że Pan Bóg karze, że chłoszcze, że zsyła doświadczenia, że w ogóle nie jest lekko z Panem Bogiem. A na dodatek jeszcze się mamy z tego cieszyć w ogóle i być przeszczęśliwi, że jest kicha jakaś ogólna. Mi się zdaje, że jakby Pan Bóg był miłosierny, no to wszystko byłoby fajnie. Byłoby beztrosko i tak miło, znaczy tak jak ja bym chciał. A tu okazuje się, że nie. I przy takich rozważaniach zdaje się, że umyka często istotna sprawa, mianowicie coś, co nazwałem sobie niedocenioną mocą. Nie dlatego niedocenioną, że ma wielką wartość i ktoś nie potrafi jej docenić, tej wartości do, dostrzec, ale wręcz odwrotnie, że y, siła taka niszczycielska tejże mocy jest no, bardzo niebezpieczna, jest bardzo potężna i często nie doceniamy tego, jak może wiele zła wyrządzić. Bo w pierwszym czytaniu dzisiaj, to jest końcówka Księgi Izajasza, czytamy o takiej dobrej zapowiedzi i to jest zapowiedź dotycząca pogan, tych, którzy są włączeni w zbawienie, ale trzeba też pamiętać, że wersety dalej są już bardzo surowe, bardzo poważne. I w ogóle ta ostatnia część Księgi Izajasza, bardzo piękna, pełna zapowiedzi dobrych, ale jednocześnie też bardzo surowa, bardzo poważna, mówiąca o wielkich karach, o, o gniewie Pana Boga, który pojawia się wtedy, kiedy człowiek grzeszy i nie ma zamiaru się poprawić, kiedy niszczy drugiego człowieka, kiedy jest zacięty, zacietrzewiony, uparty, nie zwraca uwagi na żadne wezwania Pana Boga do nawrócenia się. Ale jest też jeden fragment, to jest rozdział sześćdziesiąty trzeci i sześćdziesiąty czwarty Księgi proroka Izajasza, który zawiera no, przecudowną, myślę, jedną z najpiękniejszych takich modlitw czy, czy psalmów, jeśli tak to można nazwać, pokutnych, błagalnych. I pojawiają się tutaj właśnie słowa o tej mocy. Mianowicie Takie narzekanie, wyrażanie smutku, ale skruchy też do Pana Boga, mówiące: <clears throat> to prawda, że nikt nie wzywał Twojego imienia, nikt się nie, nie zbudził, by się chwycić Ciebie z nadzieją, w zaufaniu, bo skryłeś Twoje oblicze przed nami, i teraz uwaga, i oddałeś nas w moc naszej winy. Moc naszej winy. To jest właśnie ta niedoceniona moc, o której często zapominamy. Moc naszej winy jest bardzo potężna. Moc naszej winy ma mm, władzę, aby oddzielić nas od Pana Boga, aby nas odgrodzić od Niego. I pomóc może już tylko On, ale pomoże temu, kto prosi o to, kto przychodzi ze skruchą, kto chce przynajmniej stawać się pokornym, kto jest pysznym i butnym, kto pozostaje w grzechu i bardziej lubi przyjemność grzechu niż miłość Pana Boga, nie będzie mógł otrzymać daru Jego przebaczenia. Owszem, przebaczenie Boże jest dla każdego, ale nie każdy je otrzymuje. I ta potężna moc naszej winy jest niszczycielska i zabójcza dla nas. Więc, więc to są rzeczy bardzo poważne. Musimy doceniać to, że możemy sami siebie zniszczyć przez nasze działania. Pamiętajmy, że każde, powtarzam, uwaga, każde, może jeszcze raz, każde nasze działanie ma swoje konsekwencje. Jeśli działanie jest dobre, czyli ma dobre intencje i jest dobrze wykonywane, no to przynosi dobro. Jeśli intencje są kaprawe, a i samo działanie już w takim uporze jest dążeniem do zła, no to dobrych owoców z tego być nie może. A więc będzie to wchodzenie coraz głębiej w zło, czyli oddalanie się od Pana Boga. I to drugie czytanie wcale nie jest surowe tak naprawdę. Ono jest właśnie, to ja wiem, że to brzmi trochę kosmicznie, ale ono jest przejawem no, nieziemskiego miłosierdzia Pana Boga, ponieważ Pan Bóg, który karze nas tutaj, doświadcza nas i chłoszcze, robi to po to, żeby nam uświadomić konsekwencje naszego działania. Karą podstawową, jaką my ponosimy, jest konsekwencja naszego grzechu. Nasze cierpienia, smutki, rozczarowania, ciemności są w zdecydowanej mierze owocem naszych decyzji, naszych wyborów, naszych działań, czyli naszych grzechów. Mówię o tych złych decyzjach oczywiście. I Pan Bóg, chłoszcząc nas, doświadczając nas, wstrząsa nami, chce nas obudzić, ale jednocześnie daje też tym samym okazję do pokutowania, czyli abyśmy mogli do Niego wracać z sercem skruszonym. Wtedy On ratuje nas, wtedy On przychodzi do nas. I też pierwsze czytanie i ta Ewangelia na początku, czy pierwsza część Ewangelii, kiedy jest to pytanie, czy nieliczni będą zbawieni, ona mówi o tym, że zbawienie jest dla wszystkich. Bo nawet jeśli człowiek jest bardzo grzeszny, bardzo daleko odszedł od Pana Boga, to nie ma problemu, żeby wrócił, jeśli chce. Więc to jest ta powszechność zbawienia z punktu widzenia Pana Boga, bo On tego chce. Chce, aby każdy człowiek był zbawiony. Kropka. Natomiast okazuje się, że brama jest wąska.
I nie trudno się domyślać, że y, oznacza to tyle, że nie każdy przez nią będzie mógł wejść. I jest ciekawą rzeczą, kiedy pada pytanie właśnie w Ewangelii na początku, czy tylko nieliczni będą zbawieni? Pan Jezus odpowiada, liczni będą chcieli wejść, a nie wejdą. Tak nie do końca wprost Pan Jezus odpowiada, ale wiadomo, o co chodzi. Czyli chodzi o, o to, że musimy cierpliwie, z pokorą przyjmować te doświadczenia, które Pan Bóg daje, w duchu yy, takiego pokutowania za nasze grzechy, ale też, bo to jest tylko jedna strona medalu, yy, o wiele ważniejszą jest to, żeby w nich, to, to jest bardzo trudne, ale żeby odkrywać w nich działanie Pana Boga jako Ojca, który karci swojego Syna. Po co? No po to, żeby go wychować, nie po to, żeby kolekcjonować siniaki na jego grzbiecie, ale po to, żeby go wychowywać, żeby go y, urabiać, umacniać. Bo jeśli nie wymaga się od dziecka, od młodzieńca, jeśli nie stawia mu się surowych reguł, które potem się surowo egzekwuje, jednocześnie dając mu mocne doświadczenie miłości i troski, no to sorry batory, ale niewiele będzie z takiego młodzieńca w sensie chłopa, który ma twardy charakter, mocny charakter, który ma mocną wolę. I myślę, że to słowo dzisiejsze zaprasza nas właśnie do tego, żebyśmy się nie dali nabrać na to, że miłosierdzie Boże ma polegać na tym, że wszystko będzie cacy, czyli tak jak ja chcę. No bo tak być nie może, ponieważ to, co ja chcę, prowadzi mnie często do grzechu i wina mojego grzechu jest rzeczą niszczycielską, o której ja zapominam. I Pan Bóg ratuje mnie od mojej własnej winy, od moich własnych grzechów, które przykleiły się do mnie i sam ich nie potrafię z siebie zrzucić. Więc jest to znak Jego miłosierdzia. I w takim razie, jeżeli to tak jest, no to znaczy, że Pan Bóg naprawdę mnie kocha, że nie daje mi spokoju, że wstrząsa mną, ciągle pobudza mnie do zbliżania się do Niego, do odrzucania tego, co jest złe i do pokutowania. A to jest znak Jego miłości, Jego troski. Nie chcę dać za wygraną w stosunku do mojej choroby, znaczy nie chcę odpuścić sobie walki o moje zdrowie, o moje zdrowie to prawdziwe, o życie wieczne.